Dzień dobry. Hieronim Hiro Ratajczak. Mój numer siedem dziewięć jeden dziewięć cztery trzy pięć siedem. Gierłachowo osiemnaście A. Przedstawiam Wam dwuletnie pięcio-sześciometrowe paulownie z programu Sadzisz raz, palisz cały czas. Tą zieleń, którą widzicie na dole, to jest posiane po prostu poplo, poplony e, typu facelia, gorczyca, gryka lub inne i tym podobne e, mogą być. Zostaną one skoszone w odpowiednim czasie, tak aby korzenie były zabezpieczone na zimę i gleba również, żeby nie emitowała niepotrzebnego C O dwa także zimą. Bo nie wiem, czy wiecie, ale gleba, która nie jest porośnięta, emituje także C O dwa. I zobaczcie sobie, wezmę tu przykładowo pierwszy lepszy z brzegu. Proszę sobie zobaczyć. Średnika, średnica około dwunastu centymetrów. Jeszcze Wam pokazuję cały czas przyrost zeszłoroczny, który miał około czterech metrów. No i w tym momencie widać elegancko przyrost tegoroczny. Oczywiście on jest mniejszy, około dwóch metrów, ale sześć metrów mamy. W przyszłym roku już będzie korona i średnica około piętnastu, siedemdziesięciu, siedemnastu centymetrów z pnia. A to dopiero będzie trzeci rok. W czwartym roku spodziewam się średnicy na poziomie dwudziestu centymetrów. Jeżeli będzie dziewiętnaście, też nie będzie źle. Jeżeli będzie więcej, będziemy się z tego cieszyć. Ale jak widzicie, to działa. Także zapraszam do oglądania, a być może podejmiecie decyzję i sami będziecie chcieli zasadzić. W ofercie mam sadzonki jednoroczne po pięćdziesiąt złotych i dwuletnie po sto złotych. Różnią się tym, iż start będzie dużo lepszy. Teraz przejdziemy do drzewek, które zostały ścięte wiosną tego roku. Już są zabezpieczone korzenie. Tak jak mówiłem, że liści się proszę nie obawiać. I proszę sobie wyobrazić, ja sobie odkryję tutaj, żebyście Państwo widzieli, że nie kłamię. O, proszę sobie zobaczyć.
O, tutaj. To jest trzyletni pień, który wiosną tego roku drzewo zostało ścięte. Paulownia sobie pięknie wyrosła. Już ma średnicę około dwunastu centymetrów w pierwszym roku i urosła nam około cztery i pół metra. Czyli jak sami widzicie, po ścięciu jest lepszy start. Ja bym powiedział czterysta pięćdziesiąt centymetrów plus. Nie wiem, skąd znacie to powiedzenie, ale jest takie fajne, nasze, bo polskie. Paulownię, którą tutaj widzicie, nie jest to jedyna. Pokażę Wam trzy ostatnie. Praktycznie, e, wszystkie są, e, tej samej średnicy, tej samej wysokości. Już potraktowane jesiennymi warunkami, czyli trochę wiatru, trochę niższych temperatur, liścia sobie opadają i przygotowujemy się do zimy. Nie wiem, czy pamiętacie, paulownie zimą także żyją. Efekt taki, że przyrastają od pół do półtora centymetra w średnicy, a to już jest coś. Dziękuję, pozdrawiam, Hiro. siedem dziewięć jeden dziewięć cztery trzy pięć siedem. Zapraszam do inwestycji.